No to uwaga, zaczynamy! Dawno, dawno temu żył sobie król i królowa. Król i królowa ze swoim woźnicą bardzo lubili jeździć swoją karetą. Kareta miała 4 koła. Koła. Koło prawe przednie, koło lewe tylne. Jest pierwszy karniak.
Lewe tyle, ja nie ruszyłem się prawie.
Koło lewe przednie i koło prawe tylne. Lewy koń był biały, a prawy koń był czarny. Pewnego dnia królowa rzekła do swego króla: Królu mój, królu mój wspaniały, drogi królu, powiedz woźnicy, żeby przygotował konie. Drugi karniak. Koło się rusza. Proszę Państwa, w tej karecie koło się rusza.
Żeby się nie urwało tylko.
Drogi królu, powiedz woźnicy, żeby sprawdził koła. Dobrze, dobrze. Bo na ostatnim spacerze był problem z prawym tylnym kołem. Ktoś się tu wyrwał, tak. Woźnica zaprzągł konie i karetę. Sprawdził prawe tylne koło, rzucił okiem na lewe przednie koło, potem rzekł do króla: Królu mój, nasz wspaniały królu, najukochańszy królu, kareta I konie są gotowe. Królowa z królem wsiedli więc do karety i pojechali na piękną łąkę. W pewnym momencie królowa rzekła do króla: Usiądź sobie, królu. Kochany królu. Mój ty najukochańszy królu.
Jeszcze raz kochany.
Powiedz woźnicy, by nakarmił oba konie i przygotował karetę, abyśmy mogli wybrać się jeszcze raz sami. Król rzekł do królowej: Królowa, królowo moja, moja kochana królowo, kocham cię, moja królowo. I dał jej słodkiego, długiego całusa. Prosimy o całusa i duże brawa!
Duże brawa.
Wszyscy.